I'm following your lead, I'm following this feeling.
Let's go, boys!
Welcome to Tokyo!
Ohio Nippon!
Yahoo! Witamy Was w kolejnym odcinku Ulanych Testów, w którym to będziemy zajadali się sushi z dyskontów. I będziemy jedli dzisiaj te japońskie jedzenie.
Jest sushi z dyskontu i musimy sobie powiedzieć jedno. Jest to sushi w dyskontach.
Tylko Netto nie ma własnej marki, bo byliśmy w Netto, jedynym sushi, jaki jest dostępny w zamrażarkach czy tam w lodówkach, jest takie oto Sushi for You w Biedronce.
Netto nie ma własnej... Tak. Sushi for You. I to sushi for You też było w...
Ale nie braliśmy go w Biedronce, bo w Biedronce wybraliśmy ich markę, czyli Marinero, wszystko to, co mają z ryb, owoce morza i tak dalej.
Tu jest... Ja nie wiem tutaj, czy ten Chief Select to Go to jest własna marka Lidla, ale jest.
Ja już ci powiem. Ja już ci powiem.
Ale tutaj, jeżeli chodzi o Biedronkę, tak, mamy sushi z firmy Marinero.
Tak, to jest dla Lidla.
Generalnie firma, która zajmuje się obróbką termiczną, obróbką gastronomiczną ryb. Jest to najmniejsza porcja, bo to są takie porcje tak zwane jednoosobowe.
Tak, ta ma 200, 230 gramów. Po prostu jakbyśmy podwoili ją, to wychodziłoby tyle samo, co jest tu.
Jest tańsza, jest jak jest, tak?
Około 450. Sushi dla tych wszystkich, którzy być może jeszcze nigdy nie jedli tego, to są surowe ryby owinięte w glony lub też odwrotnie, glony zawinięte w ryż.
I w ryż.
To jest niesamowite. Jemy mięso, jesteśmy otyli, jesteśmy ulani. Pokażcie mi Japończyka. Jednego, drugiego czy trzeciego, który jest otyły. Oczywiście, jeżeli nie chce robić tego, bo są sumici.
On 40 jajek dziennie je i pół świni, także to jest zupełnie inna opcja.
40 jajek dziennie. Wszystko to, co jest surowe, wszystko to, co jest z oceanu, z wody, po prostu jest zdrowe. Chcemy być tak szczupli jak Kazuyoshi Funaki. Pozdrawiam skoczków Haradę, Kasaiego. Lubię też japońskie bajki, tak zwane hentai.
Od czego zaczniemy?
Może zacznijmy od tego z Netto.
Mamy sushi Midori, to po japońsku. Jest tak, 6 futomaków, 6 California Roll i 2 razy nigiri.
No tak, jest napisane, że to jest premium quality, więc sprawdzamy, czy to jest premium quality. To jest.
Pachnie to świeżo i mamy tutaj tak, mamy sos sojowy,
Soy sauce! Jak się powinno rozczapiżać te pałeczki? Po prostu na siłę. Różne są taktyki. Ja trzymam między drugim palcem a kciukiem. Wiem, że niektórzy trzymają między trzecim a drugim. Ja trzymam normalnie. Ja jestem z tej grupy docelowej, która używa wasabi od razu bezpośrednio do sosu sojowego. Ja wiem, że niektórzy robią...
czyli jesteś Januszem.
Tak, jestem Januszem. Niektórzy robią tak, że kładą sobie na kawałku sushi i tak dalej. Nie.
Mamy też imbir.
Do czego służy imbir, jeśli chodzi o jedzenie sushi? To jest taki katalizator, można powiedzieć. Tak jak niektórzy wąchają kawę, żeby im się nozdrza zerowały przy wybieraniu perfum w drogerii. Wasabi. Oczywiście chodzi o wasabi, że to jest ten ich magiczny chrzan. Najlepsze oczywiście jest, jak ktoś ma prawdziwy korzeń i sobie sam utrze. Trochę imbiru dam na talerz, żeby móc sobie zerować kubki smakowe.
Ty.
No i co? Zaczynamy od tych samych.
Słuchaj, najpierw to trzeba od kieli... A, to wasabi.
<laughs> To są na zewnątrz Glony. W środku mamy co? Marchewka, to jest chyba ta rzodkiew albo ta japońska rzodkiew i kawałek chyba szczypioru. Czyli dla Jaroszy, bo mięsa tutaj nie uświadczymy. Uwaga. Ojej.
Oj.
Pierwszy kęs, jak na polowaniu. Tam jest ostatni. Niektórzy twierdzą, że sushi po przyjeździe, my żeśmy to kupili, nie wiem, z pół godziny temu, powinno trochę odleżeć po otwarciu w temperaturze pokojowej, bo tutaj jednak czuć ten chłód. Czuć było, że tutaj nie ma zupełnie żadnego mięsa.
Ale smakowo nie najgorzej.
Jak chcesz, smakowo nie najgorzej. Można generalnie zjeść całą paczkę bezmięsnych tych kawałków, tylko po co? Kolejny kawałek, w którym mamy paluszki surimi i jakąś pastę. Chyba,
Na pewno nie jest to pasta do butów.
nie wiem, ale tak czuć trochę makrelą albo jakąś rybą.
Jakaś rybna.
Rybna. I też jest ta rzodkiew, czy tam brukiew.
Ale to chyba pasta z takiej ryby, która sushi też tylko widziała w telewizji.
Powiem tak.
Jest to pasta z wędzonej ryby.
Jest to wędzona chyba makrela.
Zabija to smak.
Smak tej wędzonej ryby jest na pierwszym miejscu, a jeśli chodzi o ten paluszek surimi, to on jest praktycznie na ławce rezerwowych. W ogóle go nie czuć.
Tutaj mamy taki szwunks z białym i czarnym sezamem.
Wiadomo, ludzki organizm nie trawi sezamu, więc jeżeli zjecie całość, to ryż strawicie, środek strawicie, ale sezam wyjdzie w tej samej postaci.
Tak. Nie ma tu glonów.
I znowu wędzona ryba.
No i te rzodkiewki, czy tam coś.
Dużo nie maczamy, bo taki zestaw z samym ryżem i z sezamem to się może szybko rozwalić.
No znowu wędzona ryba.
Powiem tak.
To jakby zrobić sushi z paprykarzu szczecińskiego.
Tak, to podchodziło pod paprykarza. Jeżeli ja chciałbym zjeść wędzoną rybę, kupiłbym sobie wędzonego łososia i go zjadł.
Przechodzimy do takiego kawałka. Tutaj jest surowy, przynajmniej tak wygląda, łosoś.
Łosoś.
Łosoś i te dwie tykwy, czy tam...
Ta, tykwa, właśnie, brakowało mi wyrazu. To nie, jedna to jest rzodkiew, a druga to jest tykwa. Sprawdzamy. I to smakuje jak sushi. Łosoś jest drogi. To jest najdroższa forma pewnie sushi z tego zestawu, który tutaj mamy. No ale te wędzone pasty, widać, że to jest low costowo robione.
Tak.
Idziesz na ilość, bo dodajesz dużo ryżu i wtedy wydaje się, że zjadłeś dużo, ale ja jestem tradycjonalistą. Uważam, że powinno być w sushi surowa ryba i tak było właśnie w tym przypadku.
Tu kolejny kawałeczek. W środku też jest coś pomielone. Chyba są nawet pomielone tutaj te paluszki. Z czego one są?
Tak, surimi, surimi. I czuć tutaj chyba jakiś majonez albo coś.
No nie czuć wędzonki, ale pachnie dobrze.
Pachnie nieźle.
Mhm.
To smakuje nieźle.
To było ok. Dobra, tu widzę jest pasta, więc to zostawmy na później.
Oglądałem filmy w telewizji i generalnie jak są kawałki takie, na którym są krewetki, to delikatnie maczamy na górze. Hop i do gęby.
Mhm.
A ogonka nie jedźcie. O, to jest okej. Powiem tak, jak na takie dyskontowe, całkiem okej.
To jest ze szczypiorkiem.
Nie, jak ktoś...
Przyznam się szczerze, że...
I tu jest chyba awokado, nie wiem czy widzisz. Nie, nie, to nie awokado, to tykwa.
Gdzie jest awokado? Cały czas.
Znowu jest rzodkiew i tykwa.
I ta pasta.
I ta pasta, ojej, tu mi się już rozwala wszystko. W środku jest taka trochę pikantna pasta rybna, trochę w stylu paprykarza. No i do tego to rzodkiew i tykwa. Zjeść to można zjeść, to tam jest sushi z sosem sojowym, imbirem marynowanym, Sosem chrzanowym o smaku wasabi. Tak. Nigiri z krewetką gotowaną, ok. 6 futomaków z pastą z łososia wędzonego, pieczonego, paluszkiem z surimi i rzodkiewką marynowaną.
Ale za bardzo wędzonego.
Rzodkwią, przepraszam. 2 z łososiem surowym, marchwią i rzodkwią. 2 z marchwią marynowaną, rzodkwią marynowaną, ogórkiem i majonezem. 6 California Rollsów, 2 z sałatką z paluszków surimi i ekspandowanymi ziarnami amarantusa.
Brzmi poważnie.
I 2 z rozdrobnionego łososia pieczonego, marchwią marynowaną, rzodkwią marynowaną. 420 gramów, słuchajcie, tego było. Przypomnę, że to jest jak gdyby zewnętrzny dostawca, nie jest to linia firmowana marką Netto, ale możecie ją dostać właśnie w Netto. Jest to jedyne sushi, jakie my dostaliśmy u siebie w Netto. 420 gramów i powiem wam, że jest ok.
Znaczy dla mnie za bardzo, za bardzo zdominowane to jest przez tą pastę wędzoną.
Ale to
Zdecydowanie, no ale...
idą na cięcie kosztów zdecydowanie.
Tak, tak.
Bo jednak surowe mięso łososia no byłoby po prostu droższe, a tak robiąc taką wędzonką papkę, ale zjadliwe, tak.
Tak. Ale zjadliwe.
Myślę, że jak najbardziej możemy to podsumować jako zjadliwe. 420 gramów tego zestawu kosztowało prawie pół kilo, 15,99, 16 zł.
Czyli prawie pół kilo. No tak, ale jak zjesz taki posiłek za sam, no to myślę, że będziesz ukontentowany.
Myślę, że tak. Sprzątamy i zaczynamy drugiej. Mamy już roztwarte sushi z Biedronki marki Marinero, więc uwaga, stoliczku, nakryj się. Sushi to jest taki produkt premium. Co tu dużo gadać. Jak chcecie wybrać się kiedyś na randkę z dziewczyną, możecie pójść, sprzedaję, uwaga, protipa. Kupujemy w dyskoncie za śmieszne pieniądze sushi, wykładamy je na talerz.
Mhm.
No i co? No i po prostu dziewczyna przychodzi, a powiesz, słuchaj, zamówiłem z naszej tutaj knajpki sushi. No i zajadacie i wszyscy są zadowoleni.
No tak. Marinero, czyli Biedronka. Jest w języku polskim napisane, że to jest imbir marynowany. I zaraz sobie zobaczymy, co ten imbir marynowany potrafi. Tutaj mamy biały imbir.
Ktoś z was wie, czym się różni biały imbir od tego czerwonego? Wiecie? Bo ja wiem, kolorem.
<laughs>
<laughs> A, dziękuję ci.
Proszę bardzo. Tutaj mamy sos sojowy w czarnym pudełeczku, znaczy w czarnym opakowaniu.
Tu też jest fajnie opisane.
Tu sobie trochę chlusnę.
Weź mi też troszkę, posyp.
I mamy jeszcze imbir, nie imbir, pastę chrzanową o smaku wasabi.
O, tutaj jest taka bardziej wodnista, mi się wydaje, niż w poprzednim.
Tak. Znaczy tutaj w ogóle wszystko jest bardziej wodniste, nawet, znaczy już pomijam sam sos, no bo sos sam w sobie jest wodnisty, ale też chyba ten imbir jest taki bardziej, bym powiedział, mokry. Ale konsystencję ma taką jak kapusta kiszona. To jak nie powinno być. Mniejszy zestaw tutaj mamy, ale to już wiemy.
Tak, tutaj mamy mniejszy zestaw, bo wiadomo, on kosztował połowę. Moja propozycja, bo wszystkie są po dwa, oprócz tego jednego z marchewką, więc po prostu go pomijmy. Więc zaczynamy od klasyku, czyli łosoś, kawałek ogórka i marchewka.
Czyli łosoś. Ten łosoś tutaj widzę, on jest taki, w tamtym był lepiej wyglądał, bo tutaj wygląda jak jakiś taki posiekany.
Tutaj taki... Tak, tam było widać, że jest świeży. Powiem tak, to nie był surowy łosoś.
To był wędzony.
Mhm. To nie był surowy. To był wędzony łosoś zwykły.
To był wędzony łosoś.
To nie był surowy. 100%.
Powiem Ci, że nie jestem tym ukontentowany. W związku z tym, że to jest znowu jakieś wędzone coś, wezmę sobie z tym paluszkiem. Tutaj znowu jest rzodkw.
Rzodkiew, marchewka i ten paruszek.
Surimi.
Oj, tutaj chyba ten łosoś był bardzo wędzony.
Bardzo, bardzo.
Rozczarował mnie trochę ten zestaw.
No, powiem wam, że drugi kawałek z tego marinero i nie jestem jakoś ukontentowany tym. Widać, że ta cena, wiadomo, że tutaj gramatura jest mniejsza. No nie. I ostatni kawałek. I tu jest pasta.
No wędzona, no. Tutaj znowu mamy ten też funks, gdzie jest biały i czarny sezam. Wydaje mi się, że w tym z netto było więcej tego sezamu było.
To jest szczebelek niżej zdecydowanie od poprzedniego. Wędzonej ryby.
Ale w ogóle ta pasta w ogóle nie czuć, z czego ona jest. Znaczy jest wędzona.
Na pewno ryba. Na pewno ryba wędzona, ale nie wiadomo jaka.
Trochę jestem rozczarowany.
I ten imbir, powiem szczerze, ten poprzedni czerwony bardziej mi smakował.
Lepszy był, no.
Lepszy, zdecydowanie. Próbujemy ostatniego takiego już dla wege świrów. Ja mam kawałek ogórka, a ty masz chyba tą rzodkiew całą. Powiem tak.
Jest, bo jest.
Jak się je sushi, no można zjeść całe opakowanie tego, gdzie są glony, ryż i ogórek, ale po co? Szczebelek, a może nawet dwa szczebelki niżej niż w przypadku Netto. Tylko przypomnijmy, że w Netto był to produkt niefirmowany marką Netto, ale taki zewnętrzny, który.
Z zewnętrznej firmy.
Cóż, został nam ostatni Lidl, marka dedykowana, Lidlowa.
Największa porcja.
Największa, 460 gramów i najdroższa w zestawieniu, bo 19,99 ten z Lidla. A ile kosztował ten z Biedronki? Zestaw sushi 230 gramów. Kosztował nas, uwaga, 9,99, ale był rabat złoty 50. Czyli zapłaciliśmy za to 8,49. Bardzo dobra cena.
Dobra cena, ale jakość tak...
Ale jakość...
Jakbym miał bliżej do netto, to bym wolał pójść po tamten zestaw do netto.
O, zdecydowanie. Zdecydowanie, zdecydowanie. Czary mary hokus pokus. W Japonii mówi się
Szach! Sayonara!
i mat! Bach! Bierzemy na warsztat Lidla, taki najbardziej bogaty z zewnątrz, jeśli chodzi o 19,99.
No i najdroższy. Family Box Sapporo. I co tutaj mamy? Danie sushi z gotowanym ryżem, surowym łososiem atlantyckim, sałatką z łososia atlantyckiego, paluszkami surimi o smaku kraba, suszonymi wodorostami nori, serkiem twarogowym i uwaga! Imitacją kawioru z ekstraktu z wodorostów.
Imitacją, czyli taką podróbką.
Czyli takie kamienie Swarowskiego.
Trochę tak.
Prażone nasiona sezamu białego i czarnego, gotowana krewetka, warzywa, dodatki sos sojowy, marynowany imbir, ostry sos chrzanowy z chrzanem japońskim wasabi. Zawiera cukry, substancje słodzące. I co to mamy? 4 razy nigiri, 6 hosomaków, 2 mini Kalifornia, 6 Kalifornii. No i co? No jest to taki zestaw, można powiedzieć.
No solidny, 460 gramów.
I tutaj uwaga, bo imbir zawiera glutaminian monosodowy.
Czyli jeżeli jesteście uczuleni na to, to nie jedzcie tego.
I ważne jest to
Do przedwczoraj.
do przedwczoraj. <laughs> Nie no, jest ważne jeszcze. Widzisz, jak się człowiek spieszy, To się ktoś tam cieszy.
No ten z rogami.
O, jest dużo sosu, czyli... A to jest fajne, bo to jest porcja przygotowana tak jakby dla dwóch osób. Dwa te sosy sojowe, dwa imbiry. Mało, mało wasabi jest. Na dwie osoby to jest za mało wasabi. Co mnie tutaj zdenerwowało, to opakowanie jest tragiczne. To się wszystko tutaj rozwala. Jeżeli wrzucicie to gdzieś do siatki z zakupami, to to się po prostu rozwali. Widzę też coś, czego jeszcze wcześniej nie widziałem z sushi, a byłem w Japonii 4 lata.
Mhm.
Czyli obtoczony jest tutaj jeden z tych wariatów w koprem.
Koprem. I to jest koper włoski. Ty weź zobacz, bo ten imbir strasznie ciągnie octem, wydaje mi się jakoś tak.
Nie swojo? To jest wszystko utytłane. Byłaś chamie. No,
Jeżeli macie zamiar jeść sushi, musicie umyć ręce. Zresztą teraz w dobie koronawirusa ręce trzeba myć cały czas.
Warto myć. Ale nie ma za dużo tu tego imbiru. To akurat
Ty no, to już całe wasabi zużył.
masz, weź sobie.
Dobra, dobra, będzie dobrze.
Czym się charakteryzuje sushi? Że ono musi wyglądać ładnie, musi być podane tak, że mucha nie siada. Tu tak. Łosoś się wala, tu się to otwieram, to mi wyskakuje. No nie, tutaj opakowanie
Zacznijmy od łososia.
zdecydowanie na minus.
Ojej, to się wszystko rozwala.
Ta. O Jezu. Łosoś jak łosoś, ale to... Tylko ten ryż taki trochę się nie klei.
Zobaczcie, jak to wygląda. To się wszystko rozwala.
Tu trzeba więcej kleju włożyć.
Kupa. Zła proporcja, za mało cukru, za dużo soli. To musi być zwarta konstrukcja, no.
Zobaczmy pozostałe kawałki. Nie wiem, z czym on jest. Tutaj chyba są te paluszki o smaku krabów. Imbir jest świetny.
I ten krab też jest ok.
Zobaczmy resztę.
To był dobry kawał.
Tak, ten krab był bardzo ok.
Jest też w wersji z tą imitacją kawioru. A kawior dla tych, którzy być może się krygują albo nie wiedzą, to jest po prostu rybie nasienie.
Chyba rybie jajka.
Ten ryż jest do dupy. Od razu mówię. Ryż jest do dupy. Zobacz, co mi się zrobiło.
Shake.
Dramat. Wszystko się rozwaliło.
Teraz możesz to wypić.
Tragedia.
Może to i smaczne, ale ten ryż nie. Ten ryż tutaj jest bardzo słaby.
Do dupy.
Tak, jeszcze te kawałki, które są tu poklejone tymi glonami. Ma to sens, no bo te glony to wszystko trzymają. Najlepsi sushi masterzy, oni są w stanie, nie patrząc, idealną ilość 56 ziarenek ryżu włożyć do kawałka. Nietypowy posmak, bym powiedział.
A wędzona ryba.
No dobra, chciałeś spróbować to z tym koperkiem, tak?
No tak, bo nie, parę razy w życiu jadłem sushi, nigdy nie jadłem nigdy czegoś, co było obsypane koprem. Jest łosoś. O, zobaczcie, jak to się rozpada.
Do czegoś?
Nie, no to jest słabe. W środku jest serek twarogowy, to jest pewnie Filadelfia. Jadałem go już w sushi. Koper mi tu zupełnie nie smakuje. Koper nie pasuje do tego.
Nie, ten koper nie.
Niedobre to było. Nie pasuje w ogóle.
Koper to do ogórków.
Tak, tutaj to.
Oj, straszne to. Te dwa ostatnie kawałki takie nie na mój gust.
Za bardzo jakoś takie, tutaj wszystko to jest fikuśne, tak mi się wydaje. Ja to bym bardziej w tradycję szedł, no. Surowa ryba, no bo to sushi. Tutaj kolejna pasta, wiadomo.
Co tutaj jest? Pasta i w środku jakaś zielenina. Czuć sezam.
Bez smaku ta pasta. Wiesz co tu mi nie pasuje? Tu jest ryż słaby.
O, ryż tak, ryż jest
Ryż jest słaby.
Nie mogę tego jeść, najedzony jestem. Teraz już będą zawody, kto zje więcej.
Będzie taki odcinek ekstra, gdzie po prostu będą zawody. Strzelanie do celu. Powiem szczerze, po tych testach robię przerwę w sushi.
Powiem tak, narzekałem na tamte pasty, że coś mi nie grało i tak dalej, ale tutaj jest dramat.
No tutaj jest dramat.
Imbir dobry i na tym się kończą się plusy.
Powiem tak, cała reszta słaba.
Ktoś, kto u was hoduje ten ryż, popełnia gdzieś błąd.
Rozpada się, zobaczcie, no to przecież to wszystko się tu rozpada, no tak nie może być. No. Kurczę, czuję, że mnie brzuch boli.
Skończmy to. No o, to jest ryż.
Wszystko się rozpada.
Nie no, ten ryż to jest dramat. O Jezu, nie chcę tego jeść już. On kwaśny jest. Do kiedy to żyje? 13 to jeszcze ile? 4 dni.
Nie smakuje mi to. I w ogóle, zobaczcie, jak my się narażamy dla was. Ja teraz przez najbliższy rok nie będę mógł patrzeć na sushi. Jak mi żona powie, zabierz mnie do knajpy, to ja powiem na Chińczyka, ale nie do sushi.
Ojej.
No, no dobra, sprzątamy i czas na podsumowanie. Przyszedł czas podsumowań, moi drodzy, jesteśmy niezadowoleni, bo dzisiaj ten poziom, jeśli chodzi o jakość, nie był zbyt wysoki. I chyba jesteśmy tutaj zgodni. Mi przynajmniej najlepiej smakował ten produkt z Netto, mimo że to nie jest dedykowany.
No tak, ale był taki chyba najbardziej...
Przypominający prawdziwe sushi.
Tych dzwoneczków, wagoników było sporo.
15,99 za 420 gramów.
To jest dobra, dobra, dobra cena. Smakowo, no mówię, no tutaj troszeczkę ta ryba wędzona, ta pasta była taka za bardzo intensywna, ale nie było kombinowania z jakimś koperkiem, z jakimiś cudami na kiju. Po prostu pyk, pyk, zjeść i tyle.
Tak, no.
Drugie miejsce, jeżeli chodzi, no to zdecydowanie tutaj Biedronka.
Biedronka, tak.
Biedronka i małe porcje, no ale powiedzmy sobie, no w normalnych warunkach byśmy kupili dwie, ale i tak wiedzieliśmy, że będzie dużo jedzenia.
Zawsze można kupić dwie.
Też nie było jakiegoś takiego kombinowania.
Tak, ale już było widać, że jest szczebelek niżej niż w Netto.
Tak.
Imbir był najlepszy w Lidlu.
Ale jeżeli patrzymy na to całościowo, na cały produkt, to tutaj zdecydowanie miejsce drugie dla Biedronki. Marinero, doświadczenie, jeżeli chodzi o obróbkę gastronomiczną ryb, wypadło to całkiem, całkiem spoko, bo zakładam, że w tym pierwszym w Netto, no to jest jakaś tam firma, która, jak sama nazwa wskazuje, Sushi for You.
Zewnętrzna.
Firma, która zajmuje się tylko i wyłącznie sushi.
Lidl za bardzo kombinuje.
To, co żeśmy dostali od Lidla, no to jest przekombinowane. To jest przede wszystkim raz, że jest Ja rozumiem, że to była największa paczka, ale też cenowo nie wyglądało to najlepiej.
Idźcie w prostotę, no. O, czuję, że mnie teraz...
Koperek to, no nie, no mówię, ogórki czy coś, koper, tam pasuje do takich rzeczy.
Ale tutaj, poza tym ryż najgorszy. No, wszystko się rozpadało. I chce się wsadzić do otworu gębowego, to się nie może rozpadać. No.
Tak, a tutaj ten ryż się rozwalał. 400...
460 gramów za 19,99.
Ile to kosztowało?
Jeszcze powiedzmy w Biedronce, bo tutaj była promocja i w sumie dostaliśmy za 8,49. <clears throat> Powiem tak, testowaliśmy różne rzeczy w naszych ulanych testach.
<laughs> Dzień będzie dobry.
I ten test sushi, tak jakbyśmy spojrzeli na wszystkie te produkty, najbardziej odchorujemy i słabo to wypadło.
Najbardziej odchorujemy.
Tak jakbyśmy zestawili, no jednak czy przy flakach, czy przy pulpetach, był taki moment, że wow!
Było się czym zachwycać. Tak.
A tutaj tego wow nie było i byliśmy bardzo daleko od tego.
No tak, ale co ciekawe, no Netto tym razem zaskoczyło nas.
Tak, Netto tym razem na czele, ale powiem Ci, że
Tak zwany game changer.
Jeszcze kwestia opakowań, bo to też jest istotne. Tak jak mówiliśmy sobie, to sushi charakteryzuje się tym, że też masz to spożywać wzrokiem. Masz patrzeć i myślisz sobie, ależ to wykwintne, tak? W przypadku Netto, Biedronki te opakowania były tak skonstruowane, że to się tam nie walało. Tylko było podzielone. Tu leży to, tu leży to, tu leży to, tu leżą pałeczki. Właśnie, w Lidlu jeszcze nie było pałeczek. Jacek wpadł, Jacek za późno! <laughs> Albo za wcześnie. Zależy jak na to patrzeć.
Kurtyna.
W Lidlu tak, pudełko się, to wszystko się tam walało. Nie było pałeczek, ładnie było oznakowane sosy, ale no to nie jest muzeum, żeby przyjść i oglądać opakowania, no.
Ja już dzisiaj do wieczora nic nie zjem.
To nie jest wystawa Andy Warhola, żeby przyjść i oglądać i zachwycać się kurwa opakowaniem jak zupką Campbella. Jak chcę sushi, to chcę się czuć jak Yokoshima Mashimoto, jak siedzę w Tokio, jem to. Albo jak siedzę na skoczni, jak się nazywa ten skoczek japoński? Czyli krótko, Netto numer 1, Biedronka numer 2 i Lidl numer 3.
Masturbation. Dziękujemy za ten odcinek. Pamiętajcie o subskrypcjach, o lajkach. Odwiedzajcie nas na Instagramie, na Facebooku i naszej grupie Wąsy i Koksy na Facebooku. I pamiętajcie, że możecie wspierać nasz kanał za pośrednictwem PayPala oraz Tip and Donation. Pozdrawiamy Was gorąco
Nie dla koperka, koperka, koperków, koperka, chuj wie jak to się mówi w sushi.
w sushi.
I'm following your lead, I'm following this feeling.